W zestawie mamy dwie folie, jedną już odłożyłem na bok, druga tutaj wycięta. Taki zestaw potrzebnych akcesoriów, czyli stickery do ściągania różnych paproszków, wilgotna szmatka z alkoholem, sucha szmatka, żeby przetrzeć. Ekran zawsze trzeba przetrzeć, czy on jest nowy, czy jest już jak po jakimś szkle, czy jakiejś folii. Zawsze po ściągnięciu, ja miałem tutaj folię wcześniejszą, założoną na ekranie. Teraz ją szybko ściągniemy. Jak widać, jest to folia też ten sam wariant premium. Ona jest bardzo gruba, dobrze zabezpiecza. Tutaj widać, że to nie jest jakaś folia taka bardzo cieniutka, jak na jakichś takich delikatnych, tylko zabezpieczająca, tylko jest to naprawdę folia gruba, dobrze zabezpieczająca. Naprawdę ta folia premium jest tak samej jakości i jeżeli chodzi o zabezpieczenie ekranów, tak samo chroni niczym jakbyśmy założyli szkło hartowane. Mamy to przetestowane, więc jesteśmy tutaj tego pewni, że moc zabezpieczenia jest duża. No jak widzimy, ekran w tym momencie ma jakieś ślady, tu gdzieś jakieś po ściąganiu tej folii, więc dlatego warto, żeby w tym momencie sobie go przetrzeć. Teraz będziemy przecierać ekran alkoholem. Otwieramy wilgotną szmatkę z alkoholem, wciągamy i przecieramy ekran. Tak, żeby zmyć stary klej, jakieś, czy jest to nawet nowy telefon, to również po prostu trzeba zmyć taką warstwę. Nieraz jest to oleofobowa, nieraz jest to po folii transportowej, więc zawsze warto dokonać tego przemycia przed nałożeniem nowej folii. Dlatego też te akcesoria są w zestawie i tutaj jest to krok, który należy wykonać przed założeniem nowej folii, tak żeby ładnie wszystko wyglądało. Po tej mokrej bierzemy suchą, wycieramy, to jest bezpyłowa, więc powinna ta sucha ściereczka spowodować tak, że na końcu nie powinno być żadnych paproszków, jeżeli oczywiście robimy to w dobrym środowisku, nie używamy klimatyzacji w tym czasie. Warto, żeby ta cyrkulacja powietrza się nie odbywała w tym momencie.
Oczywiście na końcu tak jakieś pyłki gdzieś mogą zostać, jeżeli ich było dosyć dużo, tak jak tu widać gdzieś mi ze ściereczki no ciągle schodzą, dlatego są stickery. Zalecamy takim dużym stickerem po całości ekranu. Najlepiej to zrobić, jak za chwilę Państwu pokażę. I po całości ekranu naciskamy tą naklejką, żeby ściągnęła paproszki. Oczywiście folia ma taką warstwę, że będzie jeszcze te proch, pyłki zbierać, jak będziemy ją ściągać, ale warto już to dobrze zrobić przed założeniem. Można też delikatnie spróbować zdmuchnąć, jeszcze spróbować wziąć, jak się widzi gdzieś, że jest jakiś pyłek, to tą ściereczką przejechać delikatnie. Bo oczywiście im mniej pyłków przed rozpoczęciem nakładania folii, tym będzie większa szansa, że jednak żaden paproszek się pod folią nie zostanie. Teraz ściągamy folię. Co istotne i ważne, gdy ściągamy folię tutaj stąd, to żeby to mocno tu podważyć od tej strony, tak żeby zeszły wszystkie warstwy. I najważniejsze na środku, żeby uważać też, żeby, o, jak widać tutaj już się jedna ta część odcina, ona też musi zejść. Więc trzeba to dobrze zrobić delikatnie. To nie trzeba użyć nie wiadomo ile siły, ale po prostu używając odpowiedniego zgięcia. No i teraz po prostu przykładamy. Na początku tak, że możemy się oczywiście tutaj w tym modelu telefonu jest łatwo dopatrzyć się na krawędzie dzięki aparatowi i tutaj głośnikowi, który jest. No i w tym momencie ja nawet widzę, że mi się udało to bardzo dobrze, ale jakby ktoś zrobił źle, tutaj jest ta warstwa, która przytrzymuje. Jakby ktoś źle na początku przytrzymał, bardzo łatwo podwinąć można sobie paznokciami na spokojnie, jak nie macie długich paznokci, to o, można tak. I można to spokojnie jeszcze w tym miejscu, gdzie się przykleja, ściągnąć i skorygować. Skorygować, tu ten środek na początku jest klejący i jeszcze raz można sobie spokojnie chwycić, popatrzeć, gdzie są krawędzie, gdzie jest na przykład jak u mnie głośnik. Tutaj przy krawędziach tak samo widzimy, o, tu mi się troszeczkę odjechało, ale jeszcze jest to, ona nie chwyciła. Tutaj na środku ta folia można skorygować. Ja widzę, że jest to wszystko ok i na środku zaczynam. I w tym momencie teraz tak, bierzemy raklę i raklą podważamy najpierw sobie też tą jedną stronę. Znowu, jak nie ma ktoś dłuższych paznokci, warto się wspomóc czymś, żeby podciągnąć. I teraz od połowy Zginamy tak, żeby tutaj, jak widać, ta warstwa pierwsza zabezpieczająca folii zeszła. To jest po prostu taka warstwa folii ochronnej dla folii. I w tym momencie od środka posuwistym ruchem, najlepiej jednym albo tak o, jak widać, do krawędzi. I mamy jedną stronę już nałożoną i w tym momencie ja sobie, będzie mi wygodniej w tą stronę, więc odwrócę telefon, podginam drugą część folii, tak samo ona w połowie się zgina. Ta warstwa, która odchodzi też, taka ochronna folii, ona przy okazji zbiera też pyłki, przyklejają się do niej, że jakieś są, nawet to widać delikatnie. W moim przypadku, jak tu parę pyłków się przyczepia. Przyciskamy tą raklą, tak żeby starać się warstwę klejącą tej folii i powietrze wypychać. I w tym momencie mamy wszystko ok, poprawiamy. Dobrze jest tą folię jeszcze delikatnie nagrzać chwilę przed ściągnięciem, więc po prostu szybkimi ruchami, ściereczką, takim tarciem spowodować, żeby po prostu jeszcze ten klej się rozmasował, jak mówią. Ale i tak, i tak 24 godziny ten klej pomalutku będzie pracował, więc to jest jeszcze możliwe, że jakiś delikatny ślad będzie widoczny. I teraz ta warstwa ochronna z góry. Ściągamy, podważamy delikatnie paznokciem. Tyle już można, nawet jak ktoś ma krótkie paznokcie. I mamy gotowe. Jak widać, tak jak mówiłem, tu jeszcze gdzieś delikatnie zostaje warstwa kleju, ale to jest wszystko w ciągu 24 godzin. Ładnie się wyprowadzi. Oczywiście można też raklą to, jak widać, próbować i nawet mi chyba w tym przypadku całkowicie ładnie tu już raklą wychodzi, ale nawet jeżeli jakiś malutki, gdzieś szary taki pod spodem coś będzie się wydawało, że zostało, spokojnie poczekać 24 godziny, temperatura spowoduje, że to wszystko się ładnie wyprowadzi i rozmasuje pod spodem. Mamy gotową założoną folię. Dziękuję.